29 października 1980 roku na kanwie Solidarności, to jest rok 80, sierpniu strajki i takiej troszeczkę takiego oddechu, zagubienia się przez komunistów, co tu zrobić w tej nowej rzeczywistości, jak się wykorzystano to. Tu już miejscowy proboszcz, ksiądz Stanisław Jachocha, proboszcz Płok i ksiądz prałat dr Stanisław Kosowski, proboszcz z Lubnia, wystarali się w urzędzie sanepidu o zgodę na przeniesienie ciała do Płok, aby spoczęło nie na cmentarzu Płokach, tylko z tyłu kościoła. I 29 października dokonano ekshumacji. Żyje jeszcze jeden naoczny świadek tego aktu. Jest nim ksiądz Dionizy Jedynak, pochodzący z Krzyżówki, który jako diakon został zabrany przez swojego proboszcza, aby uczestniczyć w tej ekshumacji. Wykonano metalową trumnę, w pośpiechu złożono doczesne szczątki księdza Rapacza, a także sutannę, ornat, biret, to co było, bo to trzeba było szybko w pośpiechu robić. Także to nie była jakby taka profesjonalna, przygotowywana ekshumacja. Przygotowano kryptę, grób nieziemny, ale taką piwnicę przy kościele z tyłu kaplicy i przewieziono ciało najpierw w trumnach, bo tą metalową trumnę włożono do normalnej dębowej trumny. I 2 listopada, czyli dzień zaduszny, a wtedy dzień zaduszny w 1980 roku przypadał w niedzielę, odbył się ponowny pogrzeb księdza Rapacza. Zachowały się zdjęcia, więc kościół był i wewnątrz, i na zewnątrz wypełniony ludźmi. To jest wiadomo, dzień zaduszny, niedziela, ale i też zimno, bo to już jest listopad. I wtedy odbył się ten pogrzeb, któremu przewodniczył proboszcz parafii katedralnej wawelskiej, ksiądz, jeśli dobrze pamiętam, Franciszek Walancik, takie nazwisko. I to ciało spoczywało tam z tyłu kościoła do 29 kwietnia tegoż roku, kiedy nastąpiła ekshumacja, która dokonała się wspólnie ze specjalistami z Instytutu Pamięci Narodowej, którzy bardzo się przyczynili do tego, aby godnie to przeprowadzić, aby upamiętnić miejsce męczeńskiej śmierci poprzez odnowienie krzyża, którzy umieścili tablicę na drzwiach, na ścianie kościoła, która informuje, że w latach 1980-2024 tu spoczywało ciało błogosławionego księdza Michała. Oni też zorganizowali sesję naukową na Białych Morzach w sanktuarium świętego Jana Pawła II Wielkiego, za co jesteśmy im bardzo wdzięczni i za wydatną pomoc. Kiedy zapytałem, dlaczego to robią, powiedzieli, że to jest nasza wspólna sprawa, bo to jest bohater i Polak. A taki jest cel działalności Instytutu Pamięci Narodowej. Grób został wpisany, ma status grobu wojennego, więc troszkę kieruje się innymi prawami. Dla ciekawości, dla słuchaczy, kiedy dostaliśmy tą decyzję pana prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, pana doktora Karola Narewskiego, zwróciłem na dwie rzeczy uwagę, że on nie informuje, tylko zarządza, podał tylko do informacji panu wojewodzie, że zarządza ekshumację, a myśmy nie wiedzieli, jak się do tego wziąć, czyli tutaj władza, ale powołał się także na stan prawny, który sięga 1932 roku, jeszcze obowiązuje prawo prezydenta Mościckiego. Ale to tak tylko dla ciekawości, z 50 któregoś roku przepis obowiązuje. Ale to już jest sprawa dla Sejmu, dla ustawodawcy. To już nie jest zadanie księdza, ale mnie to pismo uderzyło jako tego, który był odpowiedzialny za tą ekshumację i chciałem właśnie zobaczyć podstawę prawną, do której się to na mocy której się dokonuje takich ekshumacji. Jaka była sytuacja po śmierci księdza Rapacza i dlaczego ten proces dopiero rozpoczął się formalnie w latach 90.? Więc po śmierci księdza Rapacza ten kurs przeciwko Kościołowi jeszcze nabrał bardziej zdecydowanego, wrogiego charakteru. Parę miesięcy później, 7 września tegoż samego roku, 46, Zamordowano w pobliskim Libiążu proboszcza księdza Franciszka Flasińskiego. Zrobili najprawdopodobniej ci sami ludzie, nie mówię, że personalnie ci sami, ale z tych szwadronów śmierci. Tych szwadronów śmierci, czyli ta sama organizacja, po prostu bandycka organizacja komunistyczna. Polskich komunistów, i ciągle będę to podkreślał, polskich komunistów. I ci ludzie pewnie już ci nie żyją, ale ich poplecznicy no, jeszcze żyją. Ale mówię, nie jest zadaniem księdza jączyć, tylko łączyć. Tylko łączyć. Ale łączenie może tylko nastąpić, kiedy powiemy sobie prawdę. Taka była i to jest bolesna prawda nasz powojennej Polski. To jest powojenna Polski, o której chce się teraz zapomnieć i po prostu przejść do porządku dziennego. Przejść do porządku dziennego. I wtedy, wiadomo, czasy stalinizmu, to nawet nikomu nie przyszło przez myśl, żeby jakiś proces rozpocząć, tylko żeby w ogóle przetrwać, bo mogło się to samo stać, co w Czechosłowacji, gdyby nieugięta postawa dziś błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego i jego sekretarza, nie osobistego, ale konferencji, księdza Baraniaka, arcybiskupa Baraniaka, no to by pewnie stało się to, co się stało w jedną noc 50 roku w kwietniu w Czechach, kiedy w jedną noc zlikwidowano wszystkie zakony. Oczywiście tam religia była słabsza, wiara katolicka słabsza, to znowu czynniki historyczne na to wskazuje. U nas oczywiście księża też by nic sami nie zrobili, gdyby nie mieli poparcia wśród ludzi. Wśród ludzi to na pewno. Ale ta nieugięta postawa księdza prymasa, który sam z całego episkopatu wybrał się jak Dawid do walki z Goliatem i pokonał tego Goliata, bo reszta go zostawiła. I on pisze w pamiętnikach, że bronił mnie pies, chodzi o psa rasowego owczarek, który jeszcze ugryzł tego ubeka i którego prymas kazał zaopatrzyć, i Niemiec. To on nie był takim Niemcem, on był bardziej, chociaż tak prymas pisze, był Warmiakiem. To chodziło o księdza infułata Wojciecha Cinka, administratora apostolskiego na Warmii. Reszta episkopatu została, milczeli. Milczeli. Skoro mamy się opierać na prawdzie, no to mówmy całą prawdę, nie tylko, że polscy komuniści, ale mówmy także polscy biskupi, którzy zostawili swojego prymasa na pastwę. To jakby prawda, to prawda. Jeśli chcemy budować. Ja wiem, że to się łatwo mówi, kiedy się siedzi w studio i tak się dywaguje. Nie wiem, czy bym był zdolny do takiego aktu poświęcenia jak ksiądz Rapacz. Pewnie bym się bał o swoje życie. A już pewnie nie sądzę, żebym był... Bo no, śmierć to jest jakiś akt no, brutalny, ale jednorazowy. Ale to, co robiono z księdzem Baraniakiem, no to jest No, przetrwać to, nie załamać się, no to jest heroizm. Heroizm. Heroizm i później na to nigdy się tym nie obnosić, nie skarżyć, nie szukać zemsty. To może byłoby mi prościej, ale to, co ja czytałem, to, co on tam przeżywał na Rakowieckiej, no to jest nie do wyobrażenia. Nie do wyobrażenia. Zresztą pan Pilecki, rotmistrz, pisze, że to, co robili na Rakowieckiej, to było to Oświęcim, Auschwitz to był sanatorium w stosunku do tego. Więc takie sanatorium tylko rakowieckie, warszawskie miał zafundowane Baraniak. Później był pokazowy proces kurii krakowskiej, a później no, trzeba było się jakoś układać w tej nowej rzeczywistości z nowymi władzami. Ponadto biskupi stali na stanowisku już nawet w latach 70., gdy ten oddech był dla Kościoła już inny, dalej kontrolowany, ale już nie było tego prześladowania, zwłaszcza po 56 roku, że nie należy rozdrażniać i rozdrapywać tych blizn, bo przecież żyli ludzie, sprawcy tego i trzeba byłoby ich obnażyć i to tak, a to na pewno by nie służyło. I dopiero właściwie proces formalnie rozpoczął się w latach, chyba dokładnie w 1987 roku, ale nie w sposób formalny, tylko zaczęto się tym interesować. Mianowicie papież Jan Paweł II zapytał księdza biskupa Juliana Groblickiego, który był na kolacji Ojca Świętego w Pałacu Apostolskim na Watykanie, co robicie z księdzem Rapaczem? I ksiądz biskup uznał to jako mandat do tego, aby zająć się tą sprawą. Że mandat, czyli polecenie. Polecenie było, tylko że ksiądz biskup nie miał umocowania prawnego, ponieważ nie był biskupem diecezjalnym, ordynariuszem diecezji. Takie kompetencje miał ówczesny ordynariusz ksiądz kardynał Franciszek Macharski. I zaczął ksiądz biskup Julian Groblicki na własną rękę zbierać zeznania świadków, tak jakby sposób ten rozpoczynać proces. To okazała się błogosławiona wina, ale trzeba podkreślić wina. Błogosławiona wina tego biskupa, ponieważ zabezpieczono zeznania naocznych świadków i zakwalifikowano je jako tak zwane zeznania ne pereant probationis. Co to oznacza? Jest taka możliwość prawna, że ze względu na wiek świadka, ze względu na utratę niebezpieczeństwo utraty dowodów, można jeszcze przed formalnym rozpoczęciem procesu zabezpieczyć te zeznania i później włączyć je już trwający proces i uznane są one za ważne, tak jakby były właśnie odbierane przez ukonstytuowany trybunał.
I wtedy, kiedy to zrobiono, ksiądz kardynał Macharski, właściwie zmuszony, postawiony no, fakt tak dokonany, czego był przekonany, że to trzeba się zająć tylko pewnie inną drogą, bardziej taką ewolucji, a nie rewolucji. Przyjął ten proces i poprosił Konferencję Episkopatu Polski w 1992 roku, której przewodniczył ksiądz prymas Glemp, który podobno miał sytuację księdza Popiełuszki, który też się bał rozpocząć tego procesu, aby znowu no, nie otworzyć tych i ci ludzie żyli, którzy zamordowali Popiełuszkę. To, bo w porządku chronologicznym pierwszym męczennikiem komunistów polskich nie jest ksiądz błogosławionym Popiełuszko, tylko ksiądz Michał Rapacz w porządku chronologicznym pierwszym. Oczywiście pierwszym ogłoszonym błogosławionym jest ksiądz w tym roku 40 lat mija od jego śmierci. I wtedy Konferencja Episkopatu wydała pozytywną opinię. Ta opinia została przedstawiona Kongregacji Spraw Kanonizacyjnych w Rzymie. Kongregacja wydała tak zwane nulla osta, czyli nie miała żadnych zastrzeżeń co do prowadzenia procesu i powołano trybunał. Trybunał przesłuchał jeszcze kilku świadków i akta w ten sposób przygotowane posłano do Stolicy Apostolskiej. Ten proces został odrzucony z punktu, ponieważ nie spełniał formalnych wymogów prawnych. I trzeba było go uzupełnić. I dopiero kiedy ksiądz arcybiskupem krakowskim został ksiądz kardynał Dziwisz, który też znał to dobrze tą sprawę, w 2006 roku powołał nowego postulatora, utworzył nowy trybunał, któremu przewodniczyłem i nastąpiło uzupełnienie procesu o męczeństwo poprzez nową relację Komisji Historycznej, która odtworzyła to życie, o którym ja odpowiedziałem, to jest tylko część tej relacji, o której mówię, zwłaszcza tą śmierć. Zbadano, tych pism nie było wiele, bo to tam było tylko kilka listów, które ksiądz Rapacz kierował do swojej rodziny. Zbadano te pisma pod względem teologicznym, powołano dwóch cenzorów, tak jak się to normalnie robi w procesie, i następnie przesłuchano jeszcze świadków na okoliczność trwającej opinii o męczeństwie, że dalej w pamięci ludzi ta opinia, że ksiądz Rapacz poniósł męczeńską śmierć, trwa. I w ten sposób przygotowane akta przesłano do Stolicy Apostolskiej. Ten proces, ten drugi proces uzupełniający został uznany za ważny i później zostało opracowywane pozycjo super martyrio, czyli pozycją na temat męczeństwa. Tutaj wielki wkład pracy włożyli dwaj księża, zwłaszcza ten drugi, ksiądz Michał Jagosz i ksiądz Jan Nowak. On miał już doświadczenie, jeden i drugi, ale zwłaszcza Nowak, bo prowadził proces kolegi kursowego księdza Rapacza, błogosławionego księdza Władysława Bukowińskiego, o którym wspominałem wcześniej. I tak przygotowane pozycjo weszło w tak zwane z fazy studyjnej, weszło w fazę oceny. To oznacza, że przeszło przez trzy komisje papieskie. Jedna komisja historyczna, druga komisja teologiczna i komisja biskupów i kardynałów. Ta ostatnia komisja biskupów i kardynałów odbyła się w ubiegłym roku, pod koniec roku, chyba w grudniu albo w styczniu, na początku stycznia, a 24 stycznia tego roku prefekt dykasterii Spraw Świętych, bo tak się teraz nazywa ten urząd, zaproponował Ojcu Świętemu, aby promulgować dekret o męczeńskiej śmierci kapłana Michała Rapacza, proboszcza z Płok. Ojciec Święty, który jako jest jedyny kompetentny, opierając się na tych opiniach, które dla niego nie są wiążące w żaden sposób, on podejmuje decyzję autonomicznie, a to jest tylko wspomagające te opinie, aby mógł nabrać moralnej pewności, wyraził taką zgodę, przychylił się do tej prośby prefekta dykasterii i polecił promulgować dekret o męczeńskiej śmierci księdza Michała Rapacza, co oznaczało w najbliższym czasie uroczystość beatyfikacyjną. Później nasz ksiądz arcybiskup spotkał się z księdzem kardynałem prefektem i ustalono datę. Sekretariat Stanu zaaprobował datę. Ojciec Święty udzielił delegacji jako swojemu legatowi, właśnie prefektowi, kardynałowi Semeraro, i 15 czerwca na zakończenie Kongresu Eucharystycznego w Bazylice Miłosierdzia Bożego zostanie ksiądz Rapacz ogłoszony błogosławionym Kościoła Krakowskiego.